Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejna recenzja, zaraz będzie druga w nocy, a ja przed chwilą skończyłem grę e, o tytule e, Fairytale e, Fights z dwa tysiące dziewiątego w wersji na Xbox trzysta sześćdziesiąt. Gra jeszcze wyszła oczywiście na PlayStation trzy, czyli to taki e, bardziej ekskluzyw konsolowy. E, co ciekawe, gra to taki przygodowo akcji platformowy hack and slash, co bardziej, bardziej z tego hack and slasha niż niestety platformówki, ale może z drugiej strony to i lepiej, bo kamera nie, bardziej jest właśnie pod walkę niż pod platformówkę się nadaje, wam powiem. No ale e, zaczynajmy. Grę e, ja grałem w e, tam jedną osobę, chociaż y, też można we cztery. Y, Jak grałem y, z postacią czerwonego kapturka, y, ale jest jeszcze tam nawet nie wiem kto, <laughs> ale klasyczni bohaterowie baśnie, y, to na pewno. Y, I gra ogólnie, wy pewnie widzicie, o fajnie, bo y, jest taka kolorowa, postacie milutkie, jest super fajnie, a tak naprawdę tam tniesz ludzi, możesz ślizgać się na w, w krwi, tam obcinasz im różne kończyny, <laughs> różne takie, no i oczywiście, że ja musiałem taką grę wybrać. No. E, myśleliście, że ja takich nie mam. E, ogólnie w grze ważne też jest to, znaczy w sumie też nieważne, bo w grze jest hub, e, hubs, hub, e, który hub ten jest taki, że w ogóle w nim w sumie nie siedziałem i tylko po prostu szedłem do pewnej książki, gdzie były tam kolejne misje. Tam coś można ulepszać swój, coś tam patrzałem, ulepszać swój jakiś taki posąg, który jest, tam jakieś inne pierdoły patrzeć, ale to, to akurat tam jakieś sprawdzać wyniki, no takie jakieś rzeczy, które mnie w ogóle nie interesowały i po prostu szłem do kolejnej misji, a też e, można też na jakieś areny, ale ja na tych arenach w ogóle ani razu jeszcze, e, wam powiem, e, nie zawalczyłem. E, muzycznie jest tak, wam powiem, e, niezbyt mi się to wam e, podobało. Niektóre jeszcze tam jakieś kawałki jeszcze okej, ale reszta to tak e, w ogóle nie wpada w ucho, grało, pograło i wam powiem tyle. Ale graficznie, co ciekawe, nie, nie jestem w stanie to ocenić. Dlaczego? Bo tu chodzi o styl graficz-, graficzny, który to zależy komu podpasuje. Mi na przykład styl graficzny tej grze w ogóle nie pasuje. Nie chodzi mi, że ona jest cukierkowa i kolorowa. To akurat nie mam z, z tym problemu, ale Chodzi mi, że postacie są takie, jakieś takie dziwne, te, jakieś, nie wiem, obiekty w tle, całe lokacje, postacie, to wszystko jest takie karykaturalno-kwadratowe. Ja nie wiem, jak to zostanie określić, właśnie kwadratowy, taki dziwny kształt zawsze jest i to mi w tym w ogóle nie pasuje, wam powiem. Akurat to bym akurat zmienił, akurat to, że jest gra cukierkowa, to akurat jest spoko, bo to fajnie kontrastuje z całą brutalnością. Ale zajmijmy się gameplayem, który jest prosty. Idziemy najczęściej z lewa do prawa i chlastamy tam przeciwników, ale w grze broni jest ojeju, masę, masę, mamy jakieś siekierki, miecze, szpadle, tam taki jest mieczyk, który jest w kształcie nuty, wam powiem, mamy też takie łuki, mamy takie jakby karabiny jednostrzałowe, pędzlami, szczotami, jakimiś, nie wiem, nawet można takim grzebieniem, tutaj kompasem, <laughs> tutaj można każdą, absolutnie jaką każdą sobie wymyślicie broń, nawet najbardziej głupią, jakąś taką patelnią, jakąś taką najdziwniejszą rzecz, którą sobie wymyślicie, będzie w tej grze piła, drewniana piła, czy to też taka e, niemechaniczna, też się tu znajdzie, naprawdę to jest od groma broni. Ale też zależy, jakie są gwiazdki, bo na przykład jak ma dwie gwiazdki, no to jest trochę tak słabiej, a na jak na przykład ma maksymalnie może mieć pięć, to będzie to bardzo dobre. Tak można takim e, <laughs> hakiem ogromnym, takim no różne, różne tutaj są e, broni, jest ich tutaj ogromna ilość, ja nie wiem, czy nawet wszystkimi walczyłem. E, serio, jest tak e, ogrom, e, ogrom ich. E, Ale sam system walki, e, zajmijmy się nim, bo jest naprawdę fajny i ciekawy. Więc tak, przyciski nie są do walki. To więc zapytacie, czym się walczy tutaj w tej grze. A walczy się mm, gałką drugą pod tam, no drugą gałką po prostu na kontrolerze. Ale to nie jest tam zwykłe, gdzie tam w, w, wychylimy, to tam uderzy i w ogóle. To jest tak, że na przykład biorę gałkę, biorę gałkę do góry i mieczem postać wymachuję tam w górę, a w dół to w dół, w, w, na boki to na boki. I można fajne z tą kombinację robić. Naprawdę tam można fa fajne rzeczy powywijać, tylko mam kolejny problem. Zapytacie jaki? Bo w grze nie ma wypisanej listy kombinacji kombosów do tych ataków, no nie ma takich rzeczy. Więc w sumie zawsze na pałę wciskałem e, tą gałkę, <sighs> machałem na różne strony i e, ale tam często jakieś e, rzeczy tam udało mi się Często jakieś fajne kombinacje udało się zrobić, wam powiem. I w grze też oczywiście są młoty, teraz mi się przypomniało. <laughs> Czy to drewniane, czy to bardziej takie metalowe. Ale w grze zajmiemy się no, samą brutalnością, bo to jest ważne. Wam powiem, nie, nie, nie ma, że nie. Więc ojeju, gra, jak mówiłem na początku, e, tutaj tam trochę ciachnąć, e, trochę po, potrzaskujecie wrogów i będziecie mieli kałużę w krwi, w której możecie normalnie surfować. Wam powiem, ten, ta nasza główna postać będzie się ślizgała, ślizgała, możemy oczywiście kolejne ślady robić. Bardzo, bardzo fajna mechanika, czasami specjalnie natukałem tyle takich wrogów, żeby sobie chwilę dla relaksu tak sobie poślizgać się we krwi, wam powiem. <laughs> A i nawet jedną bronią w grze jest nawet em, wróg. Jeden z y, taki krasnali mały, możemy nim y, go wziąć i walić <laughs> tych wrogów. Serio, to tak jest, ale no jest jeden y, taki tryb w grze, y, taka specjalna umiejętność. Y, bo jak nada, y, naładujemy taki specjalny żółty pasek, y, to wtedy y, mamy takiego X-raya, włączamy sobie. Znaczy to nie, nie w każdej postaci włącza X-ray, albo po prostu ja miałem błąd. Nie wiem, ale e, wtedy fokusuje się na, na jednej postaci. E, znaczy możemy sobie od jednej do drugiej tam od, odskakiwać wtedy w tym trybie postacią i wtedy mamy przybliżenie e, i możemy tam, tam z bliska popatrzeć, jak tam tniemy tam na różne tam cząsteczki <laughs> wroga. Fajnie to fajnie wygląda. Dziwne dźwięki słyszę, jakieś piskania wokół siebie, podejrzane takie, <laughs> nie powiem, ale no mówię, w grze też jest takie coś, że a i gra też e, traci klatki, to akurat e, nie jest zbyt fajne, e, ale w grze e, też wam powiem, że e, ale zrymowałem, e, <laughs> jest też takie coś, e, takie, jak będziemy tam fajnie, efektownie zabijać tych wrogów za pomocą tych kombosów i w ogóle, to po bokach pojawiają nam się takie pola, gdzie tam i tak w przybliżeniu nam pokażą, co, co się stało z tym wrogiem, tam odetniemy tam głowę, kadłubka zrobimy, tam nie będzie miał, tam możemy w pionowo <laughs> tam też uciąć, no, no masę, masę tam jakichś dziwnych rzeczy chorych się dzieje w tej grze, właśnie za to ją lubię. E, właśnie też, e, tak jak mówiłem, te takie jak granaty, te, te, te e, takie nalewki, e, co, co, co one nam dają, możemy albo tam jest z nich eliksir miłości, albo jakieś toksyny, jakieś inne gówna. Z nich akurat aż tak nie korzystałem. W grze też są takie jakby, no to można powiedzieć jak takie monety z Mario. Takie jakieś różne punkciki, jakieś kryształki, zielone kulki, no i tam to tak naprawdę jest cały hajs tej gry, które tam możemy przeznaczyć, jak mówiłem, tam na jakieś coś tam upgrade'owanie posągu jakiegoś w hubie, albo na poziomach jest zawsze parę poustawianych, ej, jak to się nazywa, studni, Samara Morgan, Sadako, <laughs> w których jak tam możemy podejść i kupić się jakby, znaczy z nich kupić tam broń i nam wyskakuje tam różne, różne, powiem wam. No i w grze platformowanie jest ogólnie fajnie to zrobione, taki system platformowania, styl sam bardzo mi przypominał Little Big Planet, taki pływający, który, który ja lubię, ale w Little Big Planet się sprawdzał, bo, bo była ta gra dwa D, a tutaj mamy to taka kamera jakby kinowa, nie wiem jak ją nazwać, taka specyficzna, bardziej w stylu takich gier typu Dante Inferno, God of War, tutaj jest taka kamera i z takim stylem platformowania ona się niezbyt nadaje i tu czasami nie można określić odległości jaka. A i tutaj też jest jedna broń, to są same kości i ryby. Można nimi tnąć przeciwników. <laughs> Albo jakimiś też takimi e, lampami. <laughs> I w ogóle nie przejmujcie się, bo jak w grze zginiecie, to jak w grze Lego tutaj po chwili się zawsze odrodzicie, tylko tam hajsu trochę nie będziecie mieli. Ale kolejny minus dla tej gry. Zapytacie co? Bo gry, poziom najczęściej one trwają jakieś dwadzieścia minut około, w porywach czasami do trzydziestu. I w tych misjach nie ma zapisu nigdzie, musicie je całe naraz już przejść. Albo jak na przykład yy, w połowie, albo pod koniec tam sobie włączycie, a potem znowu włączycie grę, no to musicie i takie od nowa, no to akurat mnie wkurzyło i ja musiałem czasami spnąć poślady, a czasami tam za jakiś czas do wyjścia, ja to musiałem szybko to kończyć, to tam yy, szybko, no to akurat yy, było trochę słabe, ale <laughs> i tak yy, wam powiem, yy, warte to było. <laughs> No i co, czy ja mam coś więcej do dodania o tej grze? No chyba nie, no tutaj widzicie sami na gameplayu, co się tam dzieje, jaka masakra. No po prostu fajna taka gra, taka typowa na relaks, taki odmurzacz. Idziesz, walczysz, czasami musisz poplatformować, ale podziwiasz tutaj masakrę całą, która się dzieje. Masakra wódką żołądkową. Też była taka płyta, Ramony, dwa trzy. <laughs> Dobry tytuł, nie, ale sama płyta taka Jak ktoś lubi taki styl, to niech komuś będzie. Ale no mówię, gra naprawdę bardzo fajna, fajnie spędziłem przy niej czas, ale co następne, no nie wiem, będę musiał dla was dokończyć tylko Maniac Copa, albo coś jeszcze, jakiś horror wynajdę, jakiś dziwny ze swojej chorej głowy, albo nie wiem co. Chociaż wam powiem, że już taka trochę monotonia mnie dopada, ale z czym? Robienia recenzji gier, bo ja w sumie ich więcej robię, a ile tego można, więc w sumie myślę, bo jak ja wcześniej miałem monotonię, że ile można ultragrania, to teraz chyba ultragrania będzie więcej niż recenzji gier, chociaż i tak muszę coś pogrywać, ale chyba naprawdę będę musiał coś dłuższego, chociaż, o, nie powiedziałem, ile ta gra trwa, bo gra trwa jakieś, nie no, mniej niż dziesięć godzin, osiem może, coś takiego, więc no trochę długo starczy, ale e, przez ten czas naprawdę e, fajnie człowiek się zabawi. E, o Jezu. Ach, więc to było tyle. Dziękuję za uwagę. Do następnego odcinka. Coś mam jeszcze do powiedzenia? Nie. No to cześć.